Cześć, siemanko ludziska, z tej strony Alanka01, no już wracam do starego niku. No bo gdy wpisujecie ten mój, ten teraz nick, to się nie wyświetla, więc no. Więc już po tym filmie raczej będzie Alanka01. Tutaj gramy w Blackhawka. Zostawcie lajka, suba z dzwoneczkiem i zapraszam do oglądania. Dobra, dzisiaj będziemy... O! Is it tu? Co? Ja tą grę mega polubiłem. Ja już mam, kupiłem sobie ten. O, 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 o. Przyda się. Mamy to. Ja tutaj masz. Ten pistolet kosztował 2800 i jeszcze kupiłem do niego dodatki, czyli tak razem z 3000 ileś tam. A, i kupiłem sobie. Teraz wam coś ogarnę. Taki totalny big brain. Normalny samochód pierwszy kosztuje stówę, a całe ulepszenie z działkiem kosztowało mnie 3900. Z działkiem, a bez działka to kosztuje tylko stówę. Normalnie głowa mi wyparowała. Dobra, no jak mówiłem, to już zostawcie lajka, suba z dzwoneczkiem. No i co, no. Po prostu wam rozkazuję. <laughs> Nie no, udaję. Po prostu fajnie, fajnie by było bawić. Dwie łapki w górę. Lecimy z serią może z tego. No dobra, lecimy z tą. To robimy tutaj z tego, no taką playlistę. Taką można powiedzieć, że serię. Pink Farm. Na przynajmniej farm, no bo lecimy na farmę. Farmę. A i marnuję ammo, którego zaraz będzie, nie będzie miał, jego tam jest 300. Wiem, bo sprawdzałem. O, naładował sobie. Jo, ale się jaram. Ludzie, wiecie, jak ta gra mi się podoba, że nie wiem. Dobra, to widzimy się po przerwie. Dobra, tutaj się zbliżamy. Czemu mi ekran jest cały? Dobra, nie wiem, co jest grane. Coś się skupciało czy coś. O, dobra, teraz. A, jakiś wideorekorder, nawet nie wiem, co to. Na F12 jest, zobaczcie. Dobra. O, jesteśmy tutaj, ludziska, spam.
Biorę sobie na jednopociskowy. Jo, ma jakiś ten. A, on ma ten. Chyba nie, to trzeba wziąć na dużo pocisków. Bandaż. Kurde. O. To nie tak miało wyglądać. Dobra, to widzimy się. Widzimy się, jak przyjdziemy tutaj znowu. O Jezu, nie to. Ludziska. Już jesteśmy tutaj. Zbliżamy się znowu do farmy. Zanim jak tutaj znowu dedniemy. To jest wiadome. I nie jesteśmy takimi snajperami jak kiedyś. Wiem, to jest jakiś głupi i strzela byle gdzie i marnuje ammo. Jest. Ojo. Dobra, wszystko pod kontrolą, no. Przeskoczymy jak nie wiem, samochodem. O ja pierdzielę. Dobra, tak sobie nie poczekaj. O, to jest ten chyba już ich jest trochę dużo. Ich jest trochę dużo. Nie pomyślcie się zaskoczyć. O kurde. Trzeba się wycofać. <laughs> Tabletki. A bierzemy. A pa B! A pa A auto nam wybuchło. I zdedłem. Mhm. Ja pomóż mi, pomóż mi, nie boli mnie. Wstaję od razu. Nie się.
Thanks. Co się tutaj dzieje? Auto mi zniszczyli, co za chamy. Tak. O, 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 o. No dałem mu 20 Parę. Nie ruszaj się, gościu. Aha, dużo na jego bandaża. Dobra, w dwóch to nie jest tak łatwo nawet. Aha, moje auto. Dobra, czas użyć medic. Sorry. Sorry. Jest więcej, o Boże, ja się teraz boję. No. We have problem, zaraz mi się skończy ammo. Powtarzam, ammo. Dobra. Mam jakiś plan B.
Dobra, dostał, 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 powtarzam. Biorę na oszczędzanie. Dobra, snajper, sniper. Nie, jest zakrwawiony. Zaraz pewnie mnie będzie ten. No, zdjąłem go. Ale mam aima. Hedziki same. Mam nadzieję, że tutaj przyjedzie. O nie, nadchodzą kolejni serwisy. O nie, jeszcze będzie o tak. No teraz nie widzę, gdzie on jest. O, tam są. Nie, nie jest tutaj w krzakach jeden. No, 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 no. Jest w krzaku jeden, tylko tak średnio mam z widzenia. Musi nadejść dzień. I będzie świetnie. Aj, nie mam aima teraz. Odpali mi się aim. Muszę trafić tam tego gostka, aby go zabić. Aha, zmarnowałem strzał. Oj, oj. Oli, dobra, nie, teraz mamy problem. Teraz to w ogóle nic nie widzę. O, o, o. Widać coś. Dostał. A, nie ma mamo. O! Aha. Zapomniałam o tym. Latarko, działaj. Nie mam latarki. To jest problem. Zobaczmy, jak ten nowy pistolet działa. <gasps> All stones. Help. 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 They've been off. I'm love help, no. Pomocy.
Ale aim z Glocka to normalnie jest super. <gasps> Światło, śnieg nadejdzie. Nie, już myślałem, że mi stąd walą. Aha, jeszcze tamten gość we mnie wali. O, jeszcze był tam gość jest. Chyba zdjąłem. O, gdzie ten gość? Aha. Menes help. Meny help. I'm in farm. No ja tu potrzebuję pomocy, nie mam ludzi. Czy to gość, jakiego mam tak z daleka trafić? Trafiłem! No nie jaraj się tak. No nie, no ja tak z daleka nie trafię. Dobra. Czy pomaga mi ktoś? Jedzie ktoś? Samochód mi eksplodował w ogóle. No to ja liczę na to, że mi pomoże. Please help, I'm in farm. Jak mam się tego gówniarza pozbyć? O, trafiłem kogoś. A, dobra, widzę cię. My też nie widzimy, to jest plus. Dobra. Wchodzimy. Dobra. Ryzykujemy i biegniemy na niego i strzelamy? Czy nie? O, wy byście chcieli ryzyka fizyka. Dobra, chyba robię ryzyka fizyka. Bo pomoc chyba nie nadejdzie. Dobra, to ryzyk fizyk.
Jest! Jesteśmy tu. Dobra, szykuj się. Nie, nadchodzi kolejny. Jest! Aj. Aj, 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 muszę pierwszej osobówki. Z pierwszej osobówki to za dobre to ja nie jestem. Dobra. Ale realistyczne. O! Jest! Jest! O! Przyjechał samochód. Nie no, seriously? Dead no. Lecimy gdzieś za tym samochód. Help. Help, farm, man. Man. Hammer. Ale tutaj, man, hammer. Ten gościu hammerem tutaj przyjechał. Ja będę tutaj stał. A dednąć to ja nie chcę zmarnować. O, o, o! Thanks. O, gościu mi uratował życie. Ja bym zdednął. O, nie, nie, ja wolę tutaj zostać przy hammerze jego. To jest najbezpieczniejsze miejsce, które może być. Nie no, seriously. Jeden nabój. One head. O ja, o ja, oj. Oj. Oj, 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 oj.
Dobra. Dobra, odszedł, odszedł, bezpiecznie jest. Chill, chill. Chyba wchodzę do tego samochodu. To chyba dobry pomysł. Zaraz będę miał pierwszą gwiazdkę wreszcie. Ale ludziska, no trochę ten, no, aj, aj, aj. No średnio bym to powiedział. Aj, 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 aj. Dobra, idę na jego ten. Dobra, i tu będę sobie siedział. Tutaj jestem bezpieczny. Dobra, nie, no nie chcę mi się już tutaj siedzieć. O, mogłem tak na samym początku. Ale no dobra. Jakie tutaj teamy w ogóle są? Ten niebieski skład to tutaj tylko o. Zielony skład jest ktoś? Nie. Pomarańczowy nie. Ale ja zawsze wybieram czerwony. No bo zawsze po prostu. Z USA, o nie, że palion z USA mi się pojawi. Ja już nie wiem, w jakim teamie jestem. Sorry, maybe. O, nie, teraz jestem w czerwonym. Oj, zapomniałem czegoś ważnego. Ty, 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 ty. Ja. Ty, ona ma chyba ten początkowy. Ta, on ma początkowy. Bierzemy wszystko, co się da, bo się przydało. T, A, M. O, yeah, boy. Team.
Ale właśnie jakiś Polak, no. Magic. Magic. Magic Tech. Czyk. No i dlatego to jest fajne. Wszyscy mają te gówniane dały na farmę. Ok. <laughs> Przed chwilą tam dedlem. Dobra. Dobra, to widzimy się na farmie. Oj, nie to. O, wjechaliśmy bardzo fajnie i już od razu mam deda. Nie, zostawmy sobie, weźmy metę. Albo coś tam, nie wiem. Weźmy, o! APAP. Z APAP. 100% to jest APAP. Dobra, nabijemy sobie expa. O, 10 expa dostanę, a ja nie 5. Okej, to jest chyba lepiej. O, to jest jakiś typ z zielonym tym. Jest, chodźcie, maybe kanan. O nie, stary, idę do ciebie. Stary. Nie. Nie zdążyłem. A, o, myślałem, że się tutaj Joey wyszedł. Ciekawe. Się, może zostać Joe, ale nie wyszedł. To jest nie wyszedł. Idziemy zakładników. Czy to jest ten typ z zakładników, co się blokuje w pierwszej ścianie? Jak tak, to bardzo słabo. Tego typu właśnie bardzo nie lubię, bo 100%, 100 godzin muszę czekać, aby on do mnie przyszedł. Znaczy nie, on się zablokował czy coś. Gdzie oni są? Tutaj są. Follow me. Kidosy.
O stary, bierzemy tego starego. Zaraz mnie piorun trafi. Nie, ja po prostu już nie chcę. To sobie chwilę poczekamy, bo mi się nie chce do nich jechać, więc no. Tyle. Chwilę postoimy. Rozbudzę się trochę. Oj. Jezus Maria. No wsiadajcie. Nie biorę tych. Tych dwóch będą bardziej ogarnięci. O! Ja bym chciał takich od razu. Wsiadają. No dobra, wsiadanie to nie są mądrzy, ale no. Stary jedzie. Ja jadę. A potem. A. Bo mam zakładników. Mam zakładników. Kurwa. O Jezus Maria. Czasami trzeba tak pisać do ludzi, bo oni się nigdy nie odczepią i w ogóle. Więc no, nie polecam tego małym dzieciom, ale od 9 lat już można. Tak, bo ja nie przeklnęłem ludziska, to nie, ja jestem nadal friendly. Bo ja nie przeklnąłem. Magic.
Więc no, więc tutaj nie gadajcie, że ja to przeklinam, bo nie przeklinam. Ja biorę skróty, znaczy nie skróty. Zmniejszam wyraz i to nie jest ten wyraz. Nie, średnio to pasuje. Ale mam brudną szybę. To nie jest fajne. Dobra, widzimy się na miejscu. Więc no ludziska, tutaj kończymy odcineczek. Ma już trwa 29 minut. To co, żegnamy się. Zostawcie lajka z dzwoneczkiem i nara. Na pewno będzie więcej odcinków.